Dzień dobry. Dobra, kwiatki przekazałem kobitkom z mojej rodziny, a teraz będę jechał na deskorolce. Dobra, możecie mi wierzyć, że nie jeździłem na deskorolce wiele lat i mogą być w tym naprawdę lebiegą. Trochę jest kolejka. Żeby nie było, że u mnie jest tylko syf w pokoju, więc jest tutaj całkiem ogarnięcie. Tu, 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 no po prostu wszędzie. Ogólnie długo miałem bardzo zasyfione biurko, ale na szczęście jakby ogarnąłem i jest bardzo dobrze. Co sądzicie o moich skarpetkach? Jakiś czas temu, albo właściwie nie jakiś czas temu, i dawno temu ogólnie chciałem zrobić filmik o tym, jak mieć taki lepszy humor. Nie chciałem się go robić, serio, nie chciałem się go robić. No i co z tego? Plan tego jest taki. <laughs> Ogólnie przekomiczne jest, jak ogólnie ludzie patrzą się, jak ja idę z kamerą, no bo kurde, nie ma tutaj żadnego mojego cienia, ale idzie sobie gościu z kamerą, tak, i trzyma ją tak, mówi do kamery. <laughs> Prześmiesznie to musi wyglądać z boku, naprawdę, ale ogólnie jest troszeczkę krępujące, śmieszne na pewno. Możecie mi wierzyć, no nie wiem, jest tutaj taki samochód przede mną. No i cóż, no ludzie patrzą na mnie, co on gada do kamery, on musi być normalny, he. Jakby jak mieć lepsze życie, tak, że na przykład, że głupie drobnostki, to jest właśnie to, co chciałem o czym powiedzieć. Wow, co tu się stało? O Boże. Gdzieś tam zdejmowali jakieś kable z, nie wiem, tych co nade mną, jak się nazywają? Wysokiego napięcia, czy na jakkolwiek. I właśnie jak sobie przechodziłem, jakiś dzieciak stanął sobie po prostu, tak jak ja teraz sobie idę z tą kamerą, nie ma żadnego cienia, żebym pokazał, ale wiecie, idę sobie z tą kamerą, tak? I staje jakiś dzieciak taki spatrzony, co on musi robić, on idzie z kamerą, wow. O, to jest ten mój cień. Idę sobie w ten sposób. W każdym razie śmieszne, to już jest. Wróciłem właśnie do cioci i nie spałem całą noc. Tak mi się chce spać, że po prostu już pójdę teraz w ubraniu, jest godzina 18:05 i chce mi się spać strasznie. Chyba sobie zrobię drzemkę, albo boję się, że się nie obudzę do rana. No w każdym razie, no położę się w ubraniu, tak. Już chyba nawet nie wyłączę nagrywania, jak się będę kładł, bo po prostu jestem tak zmęczony.
O kur... No, powiem wam, że nieźle. Myślałem, że mi się coś zepsuło. Nie polecam. Ogólnie tak, spadł mi przed chwilą aparat ze statywu. Normalnie, kurde. Tutaj sobie przyczepiłem na zaczepkę. I nie rozumiem, jakim prawem przed chwilą spadł aparat. Jaka to jest firma? Nie ma firmy, matko. O, jest, Camrock. Ogólnie tak. Statywy z Camrocka. Przed chwilą wypadł mi aparat z niego. Po prostu wyleciał. Dobra, serio. Idę spać. Ogólnie no i to jest to, co chciałem powiedzieć. Nieważne, co robisz dobrze. Nieważne, jak bardzo dobrze coś robisz w swojej personalnej osobie. Ale ja byłem wychowywany tak, że po prostu niezależnie od tego, co będę robił, po prostu, żebym robił tak, aby na świecie się działo lepiej. Najbardziej jakbym mógł. Nawet jeżeli na coś nie będę miał dużego wpływu, żebym robił najlepiej, jak będę potrafił. Po to, żeby właśnie ta linia, i tak jak to robił Casey Neistat, mówił, że żeby ta linia szła w dobrym kierunku, nie w złym. W dobrym. <laughs> I to jest takie stoickie podejście, tak troszeczkę miał tak... Kochanowski miał takie podejście. I no dla mnie to jest naprawdę super ważne, bo na przykład powiedzieć, pomachać komuś ręką do obcego człowieka w sklepie, na przykład w sklepie, powiedzieć komuś dzień dobry, jak się masz, jak się pani czuje, to jest super, możecie mi wierzyć, że to naprawdę bardzo buduje u nas, a z drugiej strony, jeżeli ten człowiek nam za drugim razem, jak przyjdzie na przykład do tego sklepu, on nam powie na wstępie jaki dzień dobry, witaj, jak się masz, po prostu będzie kojarzył właśnie jako takiego sympatycznego ziomeczka, to wtedy on od razu też będzie miał lepszy dzień, będzie miał od razu, po prostu wszystko się zmieni, tak? Będzie mu od razu, nie mówię, że to od razu zmieni świat na w ogóle lepsze, ale na pewno temu człowiekowi to pomoże, na przykład on ma ciężką pracę, nie wiem, pracuje 8 godzin, czy nawet więcej, 10, 12, i jemu się to nie zwraca, ma zły dzień, jest mu ciężko i tak dalej, i tak dalej. A takim dzień dobry, jak się pani ma, czy jak się panu ma, możecie mi wierzyć, że naprawdę drugiemu człowiekowi to naprawdę podniesie na duchu i myślę, że to mu naprawdę zrobi o wiele milszy dzień.
A w ogóle tak zwróciliście uwagę, że u nas jakby jest takie wrażenie, że nasz kraj jest taki ponury, smutny, ciężko, żeby Polak się z czegoś cieszył. Słyszeliście na pewno taką opinię. Jak nie słyszeliście, to wiedzcie, że troszkę jest to niestety zgodne z prawdą. I właśnie tak jak mówię, całe to podejście jest naprawdę super. Ono zmienia, ono naprawdę dużo zmienia. Możemy całą tą naszą postawę, taką zwykłą, prostą zmianą, taką drobniutką, możemy zrobić naprawdę wiele. Dla drugiego człowieka oczywiście. To jest naprawdę moim zdaniem wielkie. No i tak jak mówię z drugiej strony, no po prostu to nam przyniesie taką dobrą opinię też, że jesteśmy tacy, wiecie, w porządku, eleganccy. Naprawdę, moim zdaniem to jest idealny sposób w ogóle na podchodzenie do życia. W ogóle to jest takie naprawdę ładna, taka drobna rzecz, a tak cieszy. Naprawdę, to jest takie bardzo, bardzo przyjemne. Zresztą w Anglii ludzie na przykład mówią sobie takie dzień dobry, takie hej hej, jak się czujesz, jak się masz, tam twojej rodziny. Jakby normalnie to byli przyjaciele. U nas to trzeba być niby przyjacielem, żeby takie mieć takie wielkie relacje. A za granicą, może nie tyle co wszędzie za granicą, ale chociażby takiej Anglii czy Stanach, bo to jest taki przykład, po prostu to jest przykład. Wystarczy być takie, dosłownie wystarczy być obcym człowiekiem i takie no hej hej, co tam masz u siebie w ogóle. To jest super, naprawdę super. Całe życie byłem wychowywany tak, żeby po prostu innym ludziom pomagać, tak żeby żyło im się lepiej. Uwierzcie mi, że to naprawdę pomaga. I polecam wam też tak zrobić, więc ogólnie to było na tyle, co chciałem w dzisiejszym vlogu powiedzieć. Trzymajcie się wszyscy do następnego vloga. Ja się z wami żegnam. Cześć, pa i yo! Dobra, to teraz możecie mi powiedzieć, gdzie jest moja nakrywka do obiektywu.